Hej, słuchajcie, na taką prośbę ucznia nagram tutaj jeszcze jedno równanie, jest sprowadzalne do równania kwadratowego z użyciem wyrazu pomocniczego t. Tylko już tutaj wszystko odtwarzam, będę zaglądała, jak wygląda tutaj to równanie. W sumie nie miałam takiego tematu, więc to będzie z taką korzyścią dla tych osób, które będą chciały sobie zobaczyć, jak takie coś się rozwiązuje. A dlaczego nie miałam takiego tematu? Ponieważ tego już nie ma w podstawie. Ja tego nie robię, ewentualnie do rozszerzenia, natomiast jest to też pomocne w różnych zadaniach, więc może się przyda. Zapisuję tutaj przykład dwa x do czwartej, już ścieram, bo z przyzwyczajenia zapisuję kwadratowe. dwa x do czwartej. I mamy tak, dwa x do czwartej, odjąć dwanaście x kwadrat, dodać szesnaście. I tutaj słuchajcie, no musimy zastąpić sobie tutaj literką pomocniczą t, tak żeby doprowadzić do tego, że możemy liczyć deltę. Czyli wstawiamy sobie tu jako dwa t kwadrat, czyli za dwa x do czwartej wstawiam dwa t do kwadratu, odjąć dwanaście t i dodać szesnaście równa się zero. No i normalnie tutaj liczymy deltę. Czyli to jest moje A równa się dwa, B jest minus dwanaście, C to jest szesnaście, czyli delta to jest wzór B do kwadratu, więc minus dwanaście do kwadratu, czyli od razu tutaj wpiszę sto czterdzieści cztery, odjąć cztery razy dwa i razy C, czyli razy szesnaście. Ja tutaj już, żeby się nie mylić, mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko zgodnie. Mamy tak, delta na pewno będzie odjąć, sto czterdzieści cztery odjąć. cztery razy dwa to jest osiem, mamy szesnaście razy osiem, możemy to policzyć w pamięci, czyli dziesięć razy osiem, osiemdziesiąt, dziesięć, osiem razy sześć, czterdzieści osiem, czyli łącznie tutaj będziemy odejmować sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem, a więc tutaj moim wynikiem będzie szesnaście.
A więc pierwiastek z delty to będzie cztery. I teraz tutaj będziemy liczyć pomocniczo t jeden i t dwa z takiego samego wzoru jak x jeden i x dwa, czyli minus b, a więc dwa, minus y, samo dwanaście, już tutaj usuwam tego minusa, ponieważ tu jest minus, we wzorze jest minus, to będzie dwanaście. Odjąć cztery na dwa razy dwa, zapiszę tu od razu cztery. Z tej strony zapisuję dwanaście dodać cztery na cztery, a więc tutaj mamy dwanaście odjąć cztery to jest osiem na cztery to będzie dwa. I tutaj mamy szesnaście dodać cztery na cztery to będzie cztery. Teraz od razu tutaj zapisuję założenie. T musi być większe równe zero, żeby w ogóle brać je pod uwagę. W związku z tym te dwa rozwiązania biorę pod uwagę. Pamiętaj o tym, że jeśli tutaj by wyszło minusowe, to, to tego nie bierzemy w ogóle pod uwagę, rozwiązania minusowego. I osobno sobie tutaj teraz wyliczam z tej strony, czyli mamy tak, jeśli t jeden równa się dwa, to ja muszę sobie podstawić za x, czyli będzie x do kwadratu równa się dwa i szukam rozwiązań. A więc x, ściągam, pamiętaj, kwadrat, może być pierwiastkiem z dwóch lub minus pierwiastkiem z dwóch, bo pamiętaj, że jeśli podstawisz za kwadrat zarówno liczbę dodatnią, jak i ujemną, to i tak tutaj wyjdzie Ci wynik. Teraz t dwa, czyli to, co tutaj mamy, t dwa równa się cztery, czyli x do kwadratu równa się cztery i znowu możemy mieć dwa rozwiązania. Pierwiastek z czterech to jest dwa i kolejnym rozwiązaniem może być minus dwa. Więc można powiedzieć, że mamy tutaj cztery rozwiązania. W taki sposób rozwiązujemy równania sprowadzalne do równań kwadratowych. Mam nadzieję, że choć tym krótkim filmem, choć troszeczkę tutaj pomogłam.